Ciary mary, twoja stara to twój stary. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty. Wow! Wow! Ty, ale Adrian Polak przypierdolił Manczyckiemu, zgasił mu prąd, nie? Bez kitu, bo go Anzar trenuje, co się dziwi. W ogóle, kurwa, pas zdobył M M A, a ja go znokautowałem w pierwszej rundzie, dostał kopacz, mu czapka spadła. <laughs> Nie no, przepraszam. A Wałek z Doncaster po kolejny poszedł, co? Ja już tam nie wiem, kto tam co ustawia. O, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. I to ja jestem pierdolnięty. Ozdoba wrócił! Czeka dla ozdoby! Cała policja się cieszy, bo Ozdoba wrócił. A słuchajcie, a tak poważnie, jesteście takimi kozakami, że dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego tylu policjantów na jednego. Ja miałem wykute ręce, skurwysyny. Jeszcze mnie za to skazaliście w Polsce? <laughs> Co to było na koniec? No! A co tam w ogóle słychać? Jak tam czasy pandemii? Kiedy czwarta fala dla surfera?